No nie, znowu mi nie wychodzi.
Co się dzieje?
Nie wiem właśnie, od jakiegoś czasu nic mi się nie zgadza.
Hmm, myślę, że wiem, co ci pomoże. Trzymaj, to zeszyty Wojana.
Zeszyty Wojana?
Tak, zeszyty Wojana.
I co, teraz będzie mi się wszystko zgadzać?
Spróbuj.
Wow, jestem geniuszem! Wow!
Zeszyty Wojana. Poleca Wojan.
Au!
Jogurt.